A B C, witam cię! To ja, Smoczek Alfabetek, dla znajomych Alfie. Muszę wam dzisiaj opowiedzieć o swojej smakowitej wyprawie na zakupy. Wraz z rodzicami, mamą Tutulką i tatą Brunem byliśmy na targu. Poznałem tam wiele kolorowych i smacznych owoców. Zaczynajmy! Czerwone, okrągłe jabłko. Jabłuszko czerwone jak policzki w zimie ze swej słodkości na świecie słynie. Zielony pękaty arbuz pełen soczystego, różowego miąższu. Arbuz okrągły jest jak piłka. Zjadłbym kawałków od razu kilka. <laughs> Słodkie ma wnętrze, tak jak cukierki, i jest naprawdę owocem wielkim. Żółta jak słońce, cytryna. Żółta jak słońce, kwaśna nie lada, na lemoniadę pyszną się nada. O tak! Najlepszy napój na gorące dni to pełna cytryn domowa lemoniada. A jak mówimy o żółtych owocach, bardzo spodobał mi się uśmiechnięty banan. Tak, tak, cały czas wygląda jak żółta, uśmiechnięta buźka. <laughs> O, taka jak twoja. Wiecie, kto uwielbia banany? Moja znajoma i szalona małpka, Fiki-Miki. Kto banana porwał z lady dla wygłupów i zabawy? He? Mała małpka Fiki-Miki. Jej trzymają się wybryki. Teraz je banana w bramie. Czy to dobre wychowanie? Oczywiście, że nieładnie, jak się coś ze stołu kradnie. Nieładnie, nieładnie. Ech, ta wiecznie rozbrykana małpka. Ale wróćmy do naszego owocowego straganu, bo widziałem na nim jeszcze sporo przepysznych owoców. Gruszka. Przypomina swoim kształtem żarówkę. Oczywiście nie świeci, ale smakuje wybornie. Dojrzałe gruszki są żółciutkie jak słońce. Wpadła gruszka do fartuszka. Przyleciała mała muszka, bo na gruszki miała chęć. Zjadłaby od razu pięć.
Bardzo spodobał mi się owoc kiwi, którego skórka pokryta jest maleńkimi włoskami. Myślicie, że owoc kiwi chodzi do fryzjera? <laughs> Spójrzcie, jak kiwi wygląda w środku. Fascynujące! Przypomina zielone oko. <laughs> Prawie takie jak moje. Kiwi, kiwi cię ożywi swoim kwaśno-słodkim smakiem. I nie pomyl kiwi z ptakiem, <laughs> bo takowe też istnieje. Wcina kiwi i się śmieje. Zielone kiwi jest doskonałe na deser. Tak jak czerwone, pachnące maliny. Malinowy sok jest przepyszny w wodzie, herbacie, lodach na serniku i moim naleśniku. <laughs> Maliny, maliny, dla chłopca i dziewczyny. Poszły dzieci na maliny i chłopaki, i dziewczyny. Mają malin pełne kosze. Ja dla siebie też poproszę. Poznajecie te dwie pomarańczowe piłeczki? Oczywiście, że tak. To pomarańcze. Pomarańcze mają gorzką, pełną aromatu skórkę i miękkie, słodko-kwaśne wnętrze, pełne soku. Pomarańczowe ćwiartki smakują lepiej od landrynek. Pomarańczową ma skórę, pomarańczowe wnętrze. Uwielbia słońce i kocha tęczę. Jest słodko-kwaśna, okrągła jak ziemia. Spróbujesz kawałek i świat się zmienia. Uśmiech na twarzy od razu wraca i myśli płyną prosto do lata. Widzicie te czerwone jak czapka krasnala i podobne do serduszka owoce? Tak, to nasze ukochane truskawki. Truskawki, truskaweczki, truskawunie, niam, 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 niam. Dżem będziemy robić słodki dla Tomasza i Dorotki. Dwa słoiki i truskawki. Będzie dżemik pysznie gładki. Tomek biegnie już do szafki wyjąć chlebek na kanapki. Będą kromki truskawkowe. Słodkie, pyszne, no i zdrowe.
Mniam, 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 aż sam bym zjadł taką kanapkę z dżemem. A teraz zielone lub fioletowe, ale zawsze pyszne winogrona. Z winogron można wycisnąć słodki sok lub zjeść w całości, jak naturalne, owocowe draże. Czy wiesz, że z winogron po wysuszeniu powstają rodzynki? Ja uwielbiam rodzynki w cieście. Ale wiem, że nie każdy. A jak jest u ciebie z rodzynkami? Winogrono wygląda jak małe kuleczki, które ktoś nawlókł na cienkie niteczki. Połączył jak zespół, ułożył jak bile i żeby je zliczyć, trzeba mieć chwilę. Małe kuleczki pełne słodkości, zaraz się jedna w mych ustach rozgości. Pierogi z jagodami, dżem jagodowy, konfitura jagodowa i najlepsze na świecie jagodzianki. Tyle pyszności z jednego malutkiego owocka przypominającego niebieską perłę. Poznajcie jagodę na niepogodę. Jest imię Jagoda, są i owoce, zaraz do lasu po nie wyskoczę. Kryją się dobrze w leśnej gęstwinie i jak się nie przyjrzę, to je ominę. Zabawa wchowanego z jagodami. <laughs> A teraz przyszła pora na bardzo wakacyjny owoc. Brzoskwinia. Brzoskwinia ma czerwone rumieńce i żółtą, delikatną, omszoną skórkę. W środku kryje soczysty, rozpływający się w ustach środek, który szczelnie otula twardą jak kamień pestkę. Trzeba uważać, żeby podczas smakowania nie wgryźć się za głęboko. Kocha ją słońce, kochają dzieci. Jak jest dojrzała, to z drzewa zleci. Ma miękką skórę i twardą pestkę. Swym mega smakiem zwabiła Tereskę, która brzoskwinie je jak cukierki, bo jest to jej przysmak naprawdę wielki. A co to za małe, ciemnoczerwone kuleczki, które farbują język i usta na czerwono? O jakim owocu mowa?
Oczywiście, o wiśni, tak! Miała Gosia urodziny dla przyjaciół i rodziny. Przyszli goście rozśpiewani z ogromnymi prezentami. Gosia śmiała się, cieszyła, wszystkich pięknie ugościła. Tort był wielki i piętrowy, okrąglutki, kolorowy, a na szczycie z dumy pęka nasza czerwona wisienka. Urodziny, urodziny dla przyjaciół i rodziny! Wracajmy do naszego owocowego kramiku od razu z wierszykiem. Wpadła śliwka do kompotu, narobiła stracha kotu, który skoczył jak sparzony, teraz wielce obrażony. Siedzi sobie, łapy liże. Ja śliwkami to się brzydzę. Wolę swoje kocie harce. Idę pospać se na pralce. <laughs> Ale szalona śliwka! <laughs> Zdecydowanie najbardziej smakuje mi w cieście, ale dobrego kompotu też z chęcią spróbuję. A teraz owoce z zielonym pióropuszem. Tak ananas właśnie wygląda, jak zielony pióropusz. Jego okrągły, żółto-brązowy owoc przypomina główkę hipka z klocków Lego. <laughs> Były sobie ananasy i nosiły adidasy. <laughs> Żeby było tego mało, często im się obrywało, bo psocili ciągle w klasie, zaczepiając małą Kasię, która krzycząc w niebo głosy, jakby ją pogryzły osy, wskazywała ich paluchem, odganiając tak jak muchę, i mówiła: ach ci chłopcy, ananasy, ananasy z mojej klasy, to nieładnie ciągle psocić i się o kłopoty prosić. Ananasy z mojej klasy. <laughs> O! Spójrzcie na morele. Wygląda jak siostra bliźniaczka brzoskwini. Jest do niej faktycznie bardzo podobna, ale jej skórka nie jest pokryta meszkiem, tak jak brzoskwini. Jej smak was zaskoczy. Czy to piątek, czy niedziela, zawsze smaczna jest morela. Można jeść je w poniedziałki, prosto z drzewa, przynieść z działki. Albo w środę lub w sobotę, jak ktoś na nie ma ochotę. A na wtorek i na czwartek też się nada. Morelowa marmolada.
Owocem, który warto znać, jest czereśnia. Czereśnia na pierwszy rzut oka przypomina wiśnię. Ale nie dajcie się zwieść. Gdy jej spróbujecie, od razu poczujecie różnicę. Czereśnia jest słodziutka, a wiśnia prawie tak kwaśna jak cytryna. Poszedł Zbyszek na czereśnie. Wstał naprawdę bardzo wcześnie. Słońce jeszcze słodko spało, gdy czereśni się zachciało. I nazbierał cały koszyk. Potem wskoczył pod swój kocyk. Je owocki, z pestek strzela i tak mija mu niedziela. <laughs> Czereśnie są naprawdę pycha. Zaraz spytam o to Zbycha, czy mu jeszcze coś zostało, bo bym zjadł miseczkę całą. Przypomniał mi się jeszcze jeden owoc. Zerknij. Hmm? Wygląda jak miniaturowe winogrono. Przedstawiam wam porzeczkę. Poszła kaczka nad rzeczkę i znalazła porzeczkę. Potem znalazła cały krzaczek i zaprosiła stado kaczek. Teraz porzeczki wsuwają i dobrze się z tym mają. Owocowy zawrót głowy! Smakujcie, próbujcie i pamiętajcie, że owoce są nie tylko smaczne, ale bardzo zdrowe. Do zobaczenia, moje alfabetki! Pa, pa, pa! Owoce dwa!